Siemanko, ja i moje drabina here. Dzisiaj będziemy generalnie, no co, kolejny odcinek na temat cheaterów. Będzie Dwight, który prześladuje mnie z pewną koszulką oraz Nea, która ma fajną petardkę, taką specjalną, ale no. I tak w sumie teraz pewnie zapyta się, a jaką koszulkę chodzi? No, o taką. Ciekawe, czy to pokazałem dobrze. Chyba tam, co nie? A może tam? Nigdy nie wiem. <laughs> Ale no. I o co chodzi w tej koszulce? O to chodzi, że tej koszulki, tak szczerze, to jest to za koszulka. Jakby wydaje mi się, że kiedyś ją widziałem, ale jej nigdzie nie ma. Jakby, jeśli chodzi tutaj moje tego, moją szafkę z Fortnite, no to w sumie, no, nie mam jej. No ale wiadomo, no nie mam wszystkich skinów Dwighta. Ale możemy zrobić tak. Mamy tutaj DBD Wiki. I jak zjedziemy sobie na dół, to możemy sobie zobaczyć, że o, to są defaultowe skiny. No tutaj żadnej takiej koszulki nie ma. A Prestige, no to wiadomo też nie. No to specjalne. No tutaj mamy jakąś żółtą, ale to jest pod Elisa z Left 4 Dead'a. Dalej, no nie ma. Może jakieś eventowe? No nie. Może jakaś DLC? No nic takiego podobnego. Może jakiś ekskluzyw? A to jakiś Twitcher, tu jakiś tego, tu jakaś specjalna. O, jakie żółte, ale to nie są też te. W ogóle to jest artefakt, taka ciekawostka. Może w archiwach były. No, też nie za bardzo. Może to w sklepie jest po prostu. No nie. I właśnie o to chodzi, że tak w sumie DBD Leaks pokazało, że generalnie 24 marca ma wyjść właśnie torso samo do Dwighta. I jeżeli to jest taka koszulka, co teraz tutaj będzie, to mnie obeczunie, wiecie? Bo jakby nigdzie nie widziałem w żadnych leakach, jak wygląda ta koszulka. Nigdzie. A może jakiś cheater by mógł ją zdobyć jakoś? Nie wiem. Nie wiem, jak oni tam cheaterzy mają wgląd na tak dalej. Co się stało, że akurat to mają? Bo tak przynajmniej to zakładam. Możliwe, że teraz się mylę i jeżeli ktoś wie, co w ogóle za koszulka, to napisze w komentarzach, bo nie mam żadnego pojęcia. Natomiast to szczerze, nie wiem. Wydaje mi się, że nawet jeżeli by to powinno być, no to powinno być jeszcze zapisane na wiki. Bo to są po prostu każde kosmetyki. A tego nie ma. Po prostu nie ma. I że nie wiem. Więc no. Nie mam żadnego pojęcia, co się stało? O co chodzi? Ale to słabo było cheaterem. I nie patrzę na tego grade'a złotego, ostatnio mi się nie chciało grać.
Plus robię pewien mały eksperyment na temat MMR-u, natomiast oni może w jakimś odcinku zapodam, ale nie jestem pewien. Zobaczymy jeszcze, jakie będą efekty tego. Oczywiście to wszystko będzie to, jak to odczuję, ale zobaczymy. Dobra. Więc no, zapraszam do oglądania. Mały update. DBD pokazało nam nowe skinki, no i nie ma jednak tej koszulki, więc nie wiem, nie mam żadnego pojęcia, co to jest za koszulka. Jeszcze mały update, sprawdzę sobie za koszulkę. Tak, to jest tego jest Mateusz w tle. No i generalnie to jest po prostu Vector Victory, nie wiem, jak to mówić generalnie, ale to jest po prostu koszulka z DBD, która już została odnaleziona wcześniej w plikach gry, dokładnie w 1.5.2. Taka koszuleczka, więc no, jak tutaj widać, to jest unreleased, czy nie wydana od tak długiego czasu. Dlatego to by się zgadzało, czemu generalnie tak było, a nie inaczej. Czy że nie ma jej na wiki, bo po prostu nie została wydana. Natomiast jest plikach gry, dlatego cheater mógł ją mieć. Ciekawe. Ciekawe. Więc jeżeli widzicie kogoś z taką koszulką, od razu wiecie, co robić. Możecie od razu po prostu wychodzić z lobby. <laughs> Nie ma sensu. To jest na bank cheater, no chyba nagle to wydadzą, ale no. Jak od takiego czasu go nie wydali, to no nie wiem. <laughs> Przepraszam, jeszcze zapomniałem, jak typowy youtuber. Zapraszam na Twitcha, link w opisie. Też często są streamki, praktycznie codziennie. Z DBD. Oczywiście mówię, ostatnio troszkę mniej, natomiast myślę, że trochę odżyję, w szczególności, że dzisiaj, jak to nagrywam, wychodzi Sadako. Pewnie jak to widzicie, to będzie że wczoraj. Więc no, na pewno będziemy nagrywać sporo Sadako. Taki jest plan. I będziemy męczyć cheaterami. <laughs> Ale nie wiem, zobaczymy, jak to jeszcze pyknie. Więc no, zapraszam do tego Twitcha i do Discorda, gdzie zawsze daję powiadomienia o streamku oraz info, kiedy będą te następne streamki. Więc no. Teraz zapraszam do oglądania. Teraz zapraszam do oglądania. Teraz zapraszam do oglądania. Artur, teraz spokojnie. Zapraszam do oglądania. Bo wydaje mi się, że się widziałem kiedyś, ale nie wiem. Charity Case tam by było na pewno. To jest koszulka cheatera? No nie, no nie myślę tak, ale tu pewnie jestem ciekaw, zaintrygowany jestem. Nie istnieje? Znaczy wiesz co, z outfitami nigdy nie było problemu likować. Tam nawet zobacz, ekskluzywy są zapisane. I są właśnie takie rzadkie koszulki typu jak się nazywa? Tam jest bodajże koszulka tego, zwycięzcy turnieju, tam jakiś panda. I tylko on ją ma. Więc no.
A wydaje mi się, że tę koszulkę właśnie kiedyś widziałem, albo nie wiem, może coś zmieniali w sumie? Bo zaraz się wie. A mi się nie zdziwi, gdyby w sumie po reworku Dwight na przykład zmienili jakąś koszulkę i w sumie Wiki by była jeszcze stara ikonka może. Nie, masz to sprawdzę chyba swoją tego szafę, ale mówię, ja wątpię, że coś takiego miał. A potem się okaże, że to jest leak tego nowego skina do Dwighta, co nie? Ej, gdyby tak się okazało, to właśnie jest koszulka do nowego skina Dwighta. To miał bekę. Tylko tego klika jeszcze nie ma. A żebyśmy mieli jakieś rendery. Co, więc no, skoro by było w grze, no to wiadomo, no. Hej, Level. Edward, coś? Chyba nie. Mam po lewej szafę. To nie jest szafa. Słyszałem leczenie dosłownie obok mnie, to będzie Ace jeszcze. Myślałem, że odbiegniesz, ale widzę, że nie jesteś zainteresowany. To było głupie z twojej strony. That's so fuck... Godzina streama, mam już 6 cheaterów. Godzina streama! Godzina streama! That's so fucking... A. Ale skąd masz tę koszulkę? Byku. Zmieniamy grę? No, to jest jakaś pomyłka dzisiaj, serio. A nie mówiłeś? Wiesz co, jakby ja staram się unikać jak najbardziej momentu, wiesz, że mówię, to jest cheater. Jakby zwykle chcę jakieś potwierdzenie takie, wiesz, że 100%, że to jest cheater. Tylko problem jest taki, że no jak coraz częściej spotykam takie gry, tym bardziej domniemam, że ktoś ma cheaty. No i w sumie trudno mi winić za to, co nie? Jak spotykam takie gry, coraz częściej. I to jest smutne. Może Dwight ma mody? A właśnie tej koszulki nigdy nie widziałem. Znaczy, nie, może inaczej, bo właśnie teraz powiedziałem, że nigdy nie widziałem. Wydaje mi się, że wiecie, coś takiego widziałem, ale może to już wiecie, tak jest, że wydaje mi się. Ale... Kuźwa. Nie wiem, żeby to było.
Ja nie wiem, co to samo robi, co nie? Jakby dzisiaj chyba coś bijemy rekord jakichś cheaterów. Nie, wszystko z anti-cheatem jest fine. It's fine. Zajmijmy się też razem, lol. Licznik cheaterów? Nie chcę tego prowadzić, wiesz? Co gram? Wiem, no. Ja noob. Unikaty. Znaczy nie, akurat splitką nie jestem dobrą. Jak już mam być szczerzy, więc no. Nie wiem, może trafiłem na jakąś listę cheaterów, co nie? Jestem na celowniku cheaterów. Oh man. No lepszy był, no. GG. A no works, tego dzisiaj nie było w sumie. W ogóle, jakby ktoś pytał, o co chodzi z tym 89 na 100, to co piątek robimy sobie taki challenge, że próbuję robić 100 adeptów na Wraithie. No wiadomo, co piątek sobie robimy kilka adeptów, aż dobijemy w końcu do setki, co nie? Jakom tak? Jak idzie? A różnie. Różnie, różnie. Najróżniaściej. Red Heart. Mhm. Powiedzmy, że to jeszcze był niby tego Shadowborn. I większe FOV. I dlatego mnie tak ślepiał.
Super, Oldzia. Gratulacje. No najłatwiej komp, no bo jak masz większe FOV, no to masz większe pole do tego, do ślepienia. Daj petka. Siadło mu. Trafiłem gena. Długie oślepienie bardzo. Ma daleką latarkę i jeszcze jednocześnie dłuższe oślepienie. Okay. Ciekawe. Pana giereczka jest grana? A nie wiem. Kto gra jakąś fajną giereczkę, bo ja nie wiem. Nie to miałeś napisać? No właśnie mówię. Not hard? Nope. Właśnie mi sfrizowało DBD. No nie jest raczej wina gry. Może ciekawe, że coś się stanie. Że mnie tak sfrizowało na amen. Zabawnie. Nie wiem. No to Dwight. Kom, to się zdarza mi wszystko takie lagi, ale to nie jest normalny lag raczej. Ja znowu muszę zrobić Alt F4. No. Shelter Woods.
Paweł, jesteś w lusterku, czy nie? Ktoś bardzo chce mojej atencji. A! Czwarty cheater dzisiaj! Juhu! Tylko jest problem taka, że to jest na Wraithie, więc ja nie mogę być w cloaku aktualnie, bo mnie zabije po prostu. I petardami. Kate. Nie, to nie jest Kate, przepraszam. To jest Nea. Coś dzieje z tą grą? Mam wrażenie, że generalnie jakby coraz więcej ludzi zauważy, że w sumie trochę smutne to brzmi, ale cheaterstwo popłaca w tej grze. I wydaje mi się, że ludzie sobie na więcej pozwalają. Bo taka jest aktualnie prawda. Co ci szkodzi aktualnie cheatować? W tej grze. Jeżeli chcesz się pobawić, tak? Bardziej. Jeżeli cię to bawi, to w sumie nie masz żadnych przeszkód. Zapłacić za, nie wiem, za miesiąc gry? 20 zł powiedzmy? I kogoś, nie wiem, powkurzać coś? To jest taki abonament powiedzmy. Abonament oczywiście na same cheaty i potem na samą grę, ale nie ma żadnych przeszkód. Żadnych. To się jakkolwiek nie blokuje. Nie ma nic. No właśnie mówię, zakładam, że to w sumie dostajesz po powiedzmy 3 tygodniach. I dalej masz masę czasu. On mnie goni, ona mnie zabije! Nie, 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 ona lata, ona lata, ona lata. Nie, nie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Zostaw mnie. Ona chce mnie zabić.
Ej, ale w sumie to jest ciekawy taki tryb, gdyby był, co nie? Że taki jest jeden surv, to może coś faktycznie działać na siebie. Jest problem. Ale to jest problem, że go nie podniosę. Bo jak ją powalę, no to w sumie nic się nie stanie. Czekaj, albo się stanie? Tu, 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 tu i się podniosła. Oj, nie weszło. Może żeby tam, wygluję się. To chciałem? Albo generalnie myślę, żeby sobie zagrać nie Hunta dzisiaj i tak pytam po prostu. Może Lika nie pisz tak. Akurat tego nie zauważyłem. Ona zauważyła. Nice. Nie da tego wykryć? Znaczy, akurat jeśli chodzi o te fajerwerki, moim zdaniem powinno być wykrywanie. Ale na przykład, wiesz, powiedzmy, że na przykład surv się porusza z prędkością większą, co nie? No ta gra w sumie dość często łamie jakieś bariery, co nie? Więc coś takiego by nie mogło być, ale na przykład, nie wiem, nienaturalnie wykręcony nagle gen. Dosłownie instant heal. Coś takiego. Aż z healami to też tak różnie, ale no nie wiem, instant gen dosłownie, przez inną osobę. Teleportację. Tak raczej nie powinno być. Nie wiem, oni w ogóle się kończą ten mecz, bo tak stoi to. Wiem, że nie zgadzam Hunta. Dobra, nie pisz głupot. Paweł. Wysłałeś na Artura. No typowy Paweł, no. O, gryf. Dobra, tak długo trzymała tą krew. Siema.
A co, że do cheaterów Elika? Do cheaterów no to co? Ostatnio powiedzieli na Q&A. Pracujemy nad tym, to jest, wiesz, jak się nazywa? Wyścig po prostu, co nie? Wyścig zbrojny, że cheaterzy i ten. I to jest akurat prawda. Tylko problem jest taki, że po jednej stronie barykady mamy totalnych gigaczadów, niszczycieli, wszędzie jakieś, nie wiem, najnowsza technologia i takie behavior, które, nie wiem, ma jakieś pieluchy do wymiany, może paczkę fajek, fajerwerki jako broń wybuchowa i w sumie tyle. Więc no. Ale głupie. Tu, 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 tu. Oh no. O, może nawet save nie umiesz robić, Boże. I taki typek mi cheatuje. Po prostu pasa, no lepszy jest, no. Tu, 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 tu. Nie wiem, śmieszy mnie to, jak on tak lata. A też mnie bawi, jak on próbuje im pomóc i w sumie tak nieudolny wychodzi. Więc nie wiem, no, jak ktoś mówi, że nie istnieje problem cheaterów, to chyba nie widział moich streamów. Albo nie gra w tą grę. Znaczy nie, no to pewnie zależy, to mówię od MMR-u też. Że nie przegrywa, więc ma wysokie. Więc ja mam bardzo wysokie gry. Zamienić w hak? Nie. No to ci nic to nie da. Spróbuję podnieść. Uda mi się? Uda mi się. Void over. Okay. Ale mam void over! Patrz. I tak ją powieszę. Aj, jednak nie. Zabrakło mi troszeczkę. Ale wykręciłem na końcu. Instant Vault.
A skąd myśleli, że już nie jestem? Wiesz, jakby to była jedna lista. A kto wie, czy może nie była jakaś aktualizacja, bądź są jakieś inne listy? Cio. Prawie, prawie. No trochę się skręciłem na końcu. A mogę coś zrobić. To powieszenie. Ale teraz pytanie, będziemy przytrzymywać? Nie wiem. Nie dajmy żadnej tego uwagi. Ona będzie mi przytrzymywać jeszcze. A się w ogóle może jaść na kamerce? Odpalę światło. O, jednak nie będzie przytrzymywać. Sadek! No sadek, Karlu, sadek. No i no. To było na tyle. Dzień za wbite. Więc to przypominam. Zapraszam na Twitcha, link w opisie oraz na Discord. Więc no. Trzymajcie się i do następnego.